E, cześć, witajcie jeszcze strony. Znowu ja, e, sorry, że e, nie nagrywałem odcinków, nie wstawiałem o w niedzielę i sobotę, ale będę już się starał regularnie e, wstawiać i ten, i dzisiaj gramy w World of Tanks. Jeżeli ktoś ma World of Tanks, to niech napisze tam w komentarzu i ja będę lajkował i stawiał serduszka. Także postaram się też jutro e, nagrać odcinek, jeżeli mi się uda. Także ten. I e, e, czekajcie. E, Okej. I tak, i dobijcie tu chociaż dziesięć lajków, dziesięć łapek albo dwadzieścia. Proszę, zróbcie to. A także e, ten gramy e, dzisiaj w World of Tanks. Także będziemy, e, sorry gościu, będziemy i w, e, od boku szli. Także my już gościem jedziemy z jakimś, ja nie wiem. Kiedy się nie patrzy na drogę, co się robi, wali w jakiś domek. Także tak, ja mam M pięć z stu alt, a wy napiszcie w komentarzu, jaki wy macie już czołg. Ja dopiero zaczynam, także wiecie. Może kiedyś będę miał lepsze, mam nadzieję. Chociaż. Także ja jadę tam już e, czołg. Dobra, jedziemy na nie, jedziemy na niego. E, dawaj, gościu. Nie, tu dwa czołgi. O fuck. Tu jest więcej czołgów, słuchajcie. Help. O fuck. Myślałem, że tu jeden. Dobra, wycofujemy się. E, bo nie damy rady. Ten kampi i nas pewnie rozwali. Jak znam życie.
No niestety. Takie życie, no. Także tak. Zagramy dzisiaj e, trzy, e, trzy, trzy lunty. Także e, wracamy do kalasu. Weźmiemy czwórkę i, i trójkę teraz. Także lecimy z tym. I zasubskrybujcie mój kanał. I, i tyle. I gramy dalej. E, czekajcie. Hmm. Czekajcie, czekajcie. A dobra, weźmiemy, weźmie, weźmiemy trójkę. Jeżeli za głośno mówię, to napiszę tam w komentarzu. Będę lajkował i przypinał serce. I napiszę, czy u was pada już śnieg, bo u mnie pada. I czy wyszliście na śnieg, jeżeli pada. I też napiszę, jaką, e, jaką grę byście chcieli zagrać w kolejnym odcinku. Także tak. Okej. Mamy tu trójkę i trójkę. Okej. To lecimy. Musimy odczekać trzydzieści sekund, bo tak jest zawsze. I mam nadzieję, że teraz to wygramy, bo tak chyba warto wygrać. Nie wiem jak wy, ale... Dobra, wszyscy jedziemy tutaj, tu ja jadę za nimi. Gościu mnie spycha. Jezus, jedźcie!
No, Boże, co mnie przesuwasz? Dobra, wszyscy jedziemy razem. I tyle. Ja tu będę strzelał, tak jak ten gościu, bo jeszcze tu nie byłem, tak żebym chciał. <gasps> Tu się to! Jezus. Czołg! Zabić go! Dostał! Jedziemy! He! O nie! Czołg się tak wpakował. Y, a masz. O nie, jakie smutne. Dobra, chłopaki, jedziemy dalej. To Fortunoniw. Dobra. Lecimy z pełnej pety. Także tak. Ja mam szybki czołg, także szybko pewnie tam pęta. Dobra, jedziemy. Wow! Co jest? Co się stało? Ej, nie, ja się wycofam. Wow! No kurczę, całe H P mi zjechał. No co jest? Kurde. Chyba to przeklamy tak sobie. Dobra, bo oni są na naszym spawnie. A ja się zakupiłam. No nie. Co jest? Dobra, nie pomogę mu. Widzieliście, jaki wyskok? Normalnie. Mam nadzieję, że nie pojedzie za mną, bo będzie przypał. Ale nie pojedzie, to za to będzie strzelać. Kurde, sześć.
No chciałem wjechać, ale... Aj. Ale zabiłem przy okazji. Dobra, popatrzmy. Czy wyklają. Czy za tą latę. Kurde. O nie. Dobra. Jeden leży. Ale podjechać tam. Normalnie wszyscy na niego. Kurde, chyba to przegramy. Tak myślę. A ten gościu jedzie, dobra. I dawaj, pety, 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 pety. Dawaj, pety. Dawajcie, dobrze. O fuck. O nie. Aj, no przegraliśmy to. Hmm. Dawaj. Ajajaj. Dobra, os ostatnia rundka i kończymy. Jeżeli będzie krótki film, to przepraszam. Hmm. Taki czołg. No fajny. E, chcieliście pytaki, to ja jak chcę i śmieszam do tego. Jeżeli dobijemy tysiąc subskrypcji, bo na tyle można robić live'y, to kiedy dobijemy, to e, no zrobię live'a i będę e, na TikToku was obserwowywał. Także dawajcie. Okej.
Taka klomata. E, czekaj, serce. O kurde, to jest pyk, jadę za nim. O nie, zniszczyli. Nie! O, Jezus, przepraszam. Okej, jedziemy. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika, którego chyba trafiłem. Albo mi się zdawało. Kurde, bym pojechał za nim. Ale boję się, że tam będzie klomata i zginie. Tak, wiedziałem. O Jezus, no znowu. No znowu. O, no ja wiedziałem, że tak się stanie. Zawsze musi coś lepiej, zawsze. Dobra, na dzisiaj to kończymy e, e, i tyle. Mhm. Okej, tylko coś sprawdzę. Na szybcioro. Okej, dobra. Na dzisiaj to kończymy. E, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie dziesięć lajków chociaż. E, I napiszcie, w jaką kolejną grę mam zagrać. Także subskrypcja, dziesięć łapek i napiszcie, w jaką kolejną grę mam zagrać. To tyle i pa!